Zawory logiczne AND oraz OR to temat przewodni naszego dzisiejszego odcinka. W tym odcinku chciałbym podłączyć te zawory i pokazać Państwu, jak one działają, opisać również te schematy pneumatyczne, powiedzieć o kilku parametrach technicznych, które są ważne, aby te zawory prawidłowo pracowały. Zacznijmy od zaworu AND. Jest to zawór, który działa na zasadzie logiki pneumatycznej. Jest tutaj potrzebna obecność obu sygnałów jednocześnie, czyli i z wejścia 12, i do wejścia 14 musimy doprowadzić sygnał, aby ten sygnał był nadal dalej przekazany już przez wyjście 2 do układu sterowania. Jeśli podamy tylko z jednej strony sygnał, ze strony zasilania 12, niestety ten zawór nie będzie działał, będzie się blokował, ten sygnał dalej nie będzie przechodził. Ważna rzecz, te sygnały muszą trafić jednocześnie. Mamy zbudowany układ pneumatyczny. Układ pneumatyczny składa się z dwóch zaworów 3x2 sterowanych ręcznie po to, abyśmy mogli zasymulować jakby wyzwolenie właśnie z dwóch różnych źródeł sygnału do zaworu logicznego AND oraz mamy element wykonawczy. Jest to siłownik jednostronnego działania ciągnący z wbudowaną sprężyną. I teraz proszę zobaczyć, mamy tutaj już podane również sprężone powietrze. Podajemy sygnał z jednego źródła, mianowicie z zaworu prawego. Widzimy, że w tej chwili nic się nie dzieje, słychać tylko delikatne stuki i przejście sprężonego powietrza przez układ, natomiast nie następuje wyzwolenie tego powietrza do pracy siłownika. Podobnie będzie z drugim zaworem. W momencie, gdy naciskamy tylko jeden z tych zaworów, układ nie działa. Proszę zobaczyć, w tej chwili zasymuluję pracę układu z wyzwoleniem sygnału pneumatycznego z obu zaworów. I jak widzimy, w tej chwili siłownik zaczyna nam już pracować, gdy te sygnały są wyzwalane jednocześnie. Może się pojawić pytanie, po co, dlaczego, gdzie można tego typu układy zastosować. No, są to, tak jak sama nazwa mówi, zawory logiczne, czyli te układy logiczne, układy pneumatyki, no, wymagają różnych połączeń, różnych sekwencji. Może być tak, że w dwóch miejscach, chociażby na początku i na końcu maszyny, musi się coś zadziać, czyli aby dalej cykl ten produkcyjny mógł przejść i wtedy te sygnały z jednej i z drugiej strony, jeśli są wysłane równocześnie, zawór zaczyna działać, daje właśnie impuls do kolejnego zaworu wykonawczego i w ten sposób cały układ nam działa.
Kolejny z zaworów to zawór OR, czyli zawór lub. I tutaj mamy sytuację następującą. Jeśli podamy w przyłącze 12 lub też w przyłącze 14 zasilanie sprężonego powietrza, zawór będzie działał. Nie musimy to, w przeciwieństwie do zaworu AND, robić tego równocześnie. Tutaj wystarczy jeden sygnał pneumatyczny, aby ten zaworek zadziałał. Mamy zbudowany układ, w tej chwili mamy już zawór OR, podłączony, dwa zawory sterujące. I to, co mówiłem przy omawianiu schematu pneumatycznego, z dowolnego zaworu, gdy podamy sygnał pneumatyczny, cały układ powinien działać. Robimy w tej chwili test, podaję sygnał z zaworu prawego. Tak jak widzicie Państwo, układ pracuje. Teraz podajemy z zaworu lewego. Też układ pracuje, natomiast gdy podamy ciśnienie z obu zaworów, ten układ też będzie pracował. Może paść pytanie, gdzie tego typu zawory zamontowane są, a mianowicie w miejscach, gdzie to zasilanie, gdzie ten, właściwie to nie zasilanie, tylko sygnał pneumatyczny przychodzi z różnych miejsc maszyny, a musimy jakby z tych różnych miejsc zebrać go w jedną całość. I wtedy, gdy dostajemy sygnał z jakiejś jednej części maszyny, z pola, gdzie pracują siłowniki czy też zawory pneumatyczne do przyłącza 12, ten zawór będzie już nam automatycznie działał, podobnie jak w przyłącze 14. Najważniejsze parametry, jeśli chodzi o pracę, to na pewno temperatura. Mogą te zawory pracować od minus 10 do plus 60 stopni w wersji standardowej, natomiast w wersji precyzyjnej, mam tutaj na myśli zawory z firmy AirTech, mogą pracować nawet do 70 stopni. Jeśli chodzi o ciśnienia, to te zawory precyzyjne mogą również pracować na próżni, czyli od minus 0,95 do 10 bar. Mówię o zaworach precyzyjnych. Zawory precyzyjne to właśnie te zawory w wykonaniu firmy AirTech. Natomiast standardowe tego typu zawory, zakres pracy to jest w granicach 2 do 10 bar. Jeśli chodzi o przepływy, no, są one niewielkie, z tego względu, że jak widzimy, te przyłącza tutaj są bardzo małe. Są to z reguły zawory sygnałowe. No, bardzo rzadko te zawory występują już jako elementy wykonawcze. I tutaj przy tych małych zaworkach jest to w granicach 160 litrów, przy tych większych jest to w granicach 280-300 litrów. Podobnie w tych zaworach plastikowych wykonanych przez firmę SMC, czy w tych zaworach aluminiowych, tutaj kostki aluminiowe firmy AirTech. Jeśli chodzi o samo medium, standardowo jak we wszystkich układach pneumatycznych powinno być ono oczyszczone, może być naolejone, nic się tutaj z tymi układami nie będzie działo, oczyszczone do 10 mikronów, tak aby tutaj w te drobne elementy nam się nie dostawały jakieś zabrudzenia, jakieś drobiny, no bo po prostu ten zawór może nie, że się uszkodzi, ale przestanie nam działać. Gdzieś tutaj ta kuleczka, która jest w środku, czy też suwak może się po prostu pozacinać. Jak Państwo widzieli w praktyce, zawory te są bardzo prostymi zaworami, jednak niemniej bardzo potrzebne, jeśli chodzi o układy pneumatyczne. Dzisiaj już coraz mniej wykorzystywane ze względu na sterowniki PLC, które zastąpiły nam no jakby pracę mechaniczną tych zaworów. To tyle, jeśli chodzi o ten temat. Zapraszam do komentowania odcinka, do zadawania pytań, jak również do odwiedzenia naszej unikatowej bazy wiedzy i nie zapomnijcie subskrybować nasz kanał.